Bardzo dziękuję, pani marszałek. Pozwolę sobie z miejsca, z tytułu pandemii mnie też łatwiej może czasem z tego miejsca mówić.
Proszę bardzo, panie senatorze.
Najpierw chciałem powiedzieć troszkę o samej inicjatywie. Chciałem podziękować panu senatorowi Wojciechowi Koniecznemu, że jako przewodniczący Polskiej Partii Socjalistycznej wraz ze mną zainicjował powstanie tej uchwały, pod którą podpisali się jeszcze inni państwo senatorowie w stulecie Konstytucji Marcowej. Dla nas było to o tyle rzeczą ważną, że zarówno PSL, jak i Polska Partia Socjalistyczna były tymi partiami, które 100 lat temu wniosły swój wkład w uchwalenie tejże konstytucji. Złożony przez nas projekt był rozpatrywany przez Komisję Ustawodawczą w dniu 17 marca, a więc dokładnie w stulecie uchwalenia Konstytucji Marcowej. Chciałem powiedzieć, że zarówno poprawki natury redakcyjnej, jak i cały projekt uchwały został przyjęty przez Komisję Ustawodawczą jednogłośnie. Zwrócono uwagę na coś, co, że tak powiem, jest moim błędem jako jednego z inicjatorów tej uchwały, że nie zebrałem podpisów od przedstawicieli wszystkich ugrupowań zasiadających w Senacie. Rzeczywiście, przepraszam państwa senatorów z Prawa i Sprawiedliwości, wypadło mi to z głowy i do tego też na posiedzeniu komisji się przyznałem, ale dziękuję za wkład w te właśnie techniczno-redakcyjne poprawki. Jedna poprawka była pana senatora Jerzego Czerwińskiego, druga poprawka była pana marszałka Marka Borowskiego. Jak mówię, przyjęte jednogłośnie. Pozwolę sobie odczytać projekt tej uchwały. On jest w zasadzie jednobrzmiący z tekstem uchwały sejmowej, która z tej okazji została przyjęta. Uchwała Senatu Rzeczypospolitej Polskiej w sprawie uczczenia twórców Konstytucji Marcowej z roku 1921. Uchwalona 17 marca 1921 przez Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Konstytucja, która do historii przeszła jako Konstytucja Marcowa, w preambule nawiązywała do spuścizny Konstytucji 3 maja. Bazowała na dorobku europejskiej myśli i praktyki konstytucyjnej, z którego zaczerpnięto wiele nowatorskich rozwiązań. Konstytucja marcowa, na wskroś nowoczesna, była w owym czasie jedną z najbardziej demokratycznych ustaw zasadniczych na świecie. Uchwalona została w wyniku wypracowanego kompromisu pomiędzy wszystkimi siłami politycznymi. Broniła interesów obywateli, gwarantując wszystkim ochronę życia, wolności i majątku bez względu na pochodzenie, rasę, narodowość, język czy wyznanie. Konstytucja marcowa była aktem wyjątkowym również dlatego, że wyznaczała moment wskrzeszenia państwa po ponad stuletniej niewoli, moment odbudowy i tworzenia na nowo Rzeczpospolitej Polskiej i jej nowoczesnego społeczeństwa.
Z tych właśnie względów ustawa zasadnicza z 1921 roku pełni szczególną rolę w polskiej tradycji i rozwoju polskiego konstytucjonalizmu. Senat Rzeczpospolitej Polskiej wyraża największe uznanie twórcom i obrońcom Konstytucji Marcowej w setną rocznicę jej uchwalenia. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Monitor Polski. Jeszcze raz, że tak powiem, przyznając się do winy, iż nie wszyscy przedstawiciele z powodu mojego błędu zasiadający w Senacie się pod tą uchwałą podpisali, chcę powiedzieć, że myślę, że pewną formą naprawienia tego błędu, o czym mówił także pan przewodniczący Komisji Ustawodawczej Krzysztof Kwiatkowski, byłoby jednogłośne przyjęcie tego projektu. Bardzo serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie senatorze.